Siemano, widzowie. Pewnie się spytacie, co to za plus i czemu nie mogę kopać. Oto spirala parkur. Zaczynam go za 3, 2, 1. Ja pier. Ja w parkura no za dobry też nie jestem. Dobra, let's go. A więc tak, w tym czasie pogadamy, czemu tak teraz są filmy i shortsy tak pojedynczo, poza tak jakby. No dawniej niedawno ten filmy się, no dwa filmy codziennie się pojawiały, a teraz jeden film na albo shorts na miesiąc, czy coś w tym stylu. A no właśnie dlatego, że ogólnie widzowie to. Aha, ogólnie widzowie to ja. No po prostu mam teraz. Tak jakby zapomniałem, że mam kanał na YouTubie i że po prostu nie miałem, znaczy nie, że zapomniałem, tylko nie miałem żadnego pomysłu na nagrania. A więc teraz po prostu będę sobie to przechodzić i możecie napisać w komentarzu, na komentarzach, czy chcecie, żeby dalej były filmy z Minecrafta, czy z jakiejś innej gry, nie wiem, ze Stumbla, czyli ze Stumble Guysa, z Brawl Starsa wątpię, że będą jakieś, bo w Brawl Starsa już tak średnio gram. Mam ogromną przerwę ostatnio i no sobie tam odbieram i no wchodzę i wychodzę, bo wchodzę na sklep, odbieram nagrody, wydarzenia, nowe wydarzenie, odbieram i koniec. I wychodzę z Brawl Starsa. A tak to teraz zacząłem mega dużo grać w Stumble Guysa. Se ostatnio nową zdolność kupiłem i tak jakby no po prostu u mnie tak jakby Brawl Starsa już w życiu upada u mnie w życiu. Po prostu jakby ten Brawl Stars mi tak nie odpowiada jak dawniej. Kiedyś go lubiłem, a teraz... Kiedyś nawet, znaczy nie kiedyś, tylko niedawno chyba ta w rankingówach weszła ta ranga pro, nie? To ja właśnie se raz tamtą rangę pro wbiłem i... Okej. Wbiłem rangę pro i po prostu no Się cieszyłem i wtedy później właśnie przestałem grać. Aha, i możecie też napisać w komentarzach, o co chodzi z tym, tak jakby 300% i ikona Stumble Guysa, czy Boże, Brawl Starsa, czy tam Stardropa, 1000% później i tak dalej, i tak dalej. Możecie napisać, bo żaden mój kolega, który gra w Brawl Starsa, a ja tym bardziej, tego nie wiem. No i po prostu właśnie tak się zastanawiam, co to jest. Możecie wy napisać w komentarzach albo... Nie no, też mam czat GPT, a więc się czata GPT też mogę zapytać, ale no... Wiecie, jak to bywa z czatem GPT. Odpowie raz, raz nie odpowie. Ja nie mogę. Jak ja mam teraz wejść? O, dobra. Na szczęście tu jest wejście. Na szczęście wejście. <laughs> Ja rymuję, lecz tego nawet nie czuję. Aha, bo też w ten... Ja ten dodatek był za friko, bo oczywiście gram na Bedrocku. Ten dodatek za friko był. I ja właśnie ten... Tam pisało, że przejdź spirala parkour, wchodź na następne części, zalajkuj czy coś w tym stylu i odkrywaj sekrety. I właśnie te ostatnie zdanie, przechodź i odkrywaj sekrety. Czyli tak jakby sekrety. Możecie napisać w komentarzu, czy chcecie takie serie z sekretami na różnych mapach. Bo tu też właśnie coś słyszałem, że te sekrety właśnie są. Ja mam teraz iść. Sorry widzowie, musiałem na chwilę cięcie zrobić, bo coś się stało. Nieważne co. Prywatne sprawy, dobrze? <laughs> O czym my tam gadaliśmy? Sorry widzowie, musiałem zjeść trochę torta. Kurde, dobry ten tort. Nie. Du, padiu, padiu, padiu. Żech się swajczył. Do góry mnie tak. Dobra, jump. Jump. Kaj teraz. O nie. Ty, ja już jestem chyba w 3/4 tego parkura, a ja mam no za Teraz mam 400 sekund. Co jest? Na koniec tam będzie pisało, że tam chyba, nie wiem, tam widziałem ekran jakiś, jak ktoś tam screena zrobił, że tam ci pokazuje czas, że z sekund na minuty, z sekund na minuty i z sekund, które zostały na sekundy. Kurde bele, jakie tu są pokminy. O nie, najgorzej. <laughs> O nie. <laughs> Sorry widzowie was za ten dźwięk. Skok życia. Dobra, drugi skok życia. Dobra. Hop, hop. I hop, hop. Teraz hop, teraz hop, teraz hop. I teraz terakota, co? W ogóle fajnie twórca tej mapy zrobił to, że tu nie ma bariery bloka, a i tak tu to jest zrobione jakoś. Jak? Tego nie wie nikt. Ino autor. Dobra, tu jest jakieś tajne przejście. Co ja tędy mam przejść? What is this, bro? O, ale wykminione. No, ładnie autor mnie tu załatwił. Dobra, pał, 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 pał. A ja myślałem, widzowie, że ja gorszy w parkura jestem. Nie no, bo praktycznie z dwa razy w życiu. Bo ja praktycznie dwa razy w życiu grałem w jakiegoś parkura. I to jakiegoś, nie wiem, z dwie 360 były, ani jedna mi się nie udała. Ten trik z łódką w lawie, że hop, hop, hop. Udało mi się to raz. Fajny trik, jeśli po prostu się fajczysz i jesteś. Ogień się pali. Ja pierdziu, ja już się zaś bałem. Tu będę sobie klękać, bo bez klękania to się nie obejdzie. I napiszcie, widzowie, też w komentarzach po prostu, jakie mapy będziecie chcieli. A więc tak, dzisiaj 3 komentarze. <clears throat> Albo 4. Pierwszy to był, czy dalej w Minecrafta grać, czy w Robloxa, czy coś innego. Drugi to <clears throat> czy chcecie, czy sekrety na tej mapie, albo po prostu na jakiś. Trzeci nie pamiętam, a czwarty też nie pamiętam. <laughs> Jak chcecie, to możecie sobie cofnąć film i zobaczyć. Aha, czwarty to był taki, że po prostu jakieś inne mapy. Korci mi, żeby do tego domu wejść. Tu są chyba drzwi, no. Tu nic nie ma, tu też. Jak ja się stąd wydostanę później? Nie, zatrzymaj to, zatrzymaj to! I jak ja niby to teraz mam przejść? No nie, no czekajcie, widzowie. Wait a second, brr. Jak ja mam teraz tu skoczyć, jak ja to zniszczyłem? Widzowie, czy ja właśnie Dobra, udało się jakoś, nie wiem jak. <clears throat> Jakoś na pewno. Chyba to było takie, chyba to było specjalnie ustawione. Dobra, let's... Dobra. Zauważył, że to. Dobra, gąbki, szybkie gąbki na luzionki. <laughs> Gąbki na sączonki. Widzowie, gąbki na sączonki. <laughs> Dobra, checkpoint jakiś tu jest. Nie gadaj, że ja po jakichś grzybach teraz będę skakać. Co ja w niebiosach jestem? Jezu, przejmij mnie. O Panie! Nie, żartuję. Widzowie, nie wolno się wyśmiewać z Jezusa. O nie. No nie, dobra, coś czuję, że tu będzie ciężko. Coś czuję, że to będzie bardzo... Okej, nie było aż tak źle. Prawdopodobnie teraz tu, o nie. <laughs> Po glinie skaczę. To jest chyba glina w Minecrafcie, nie wiem. Nie znam się, ale zaś wszystko od nowa. I czy teraz będę musiał od nowa? Tak. Dobra, zrobię to za pierwszym. Pa. Dobra, co jest? Za pierwszym. W sumie to za trzecim. Jo, ale to wysoko. Na pewno jakaś... O, widzowie, napiszcie w komentarzu. To już będzie piąty A, bo w sumie jak chcecie, możecie napisać w komentarzu, czy byście skoczyli tam do wody. Bo w realu jest ten. W realu woda działa jak cegła z wysokości, co nie? Jak beton twardy, a w Minecrafcie? Minecraft oczywiście logiki nie ma, co jest fajne, bo jak spadasz z góry, to możesz se przetrwać.
Dobra, let's go. Teraz prawdopodobnie tu. Teraz tu, tu, tu. Tu. W wodę. Ej! Znaleziono jajo wielkanocne. Oła, co to kurna jest? Wiecie co, widzowie? Ja się cofnę. Okej, widzowie, cofnąłem się. Bo dzięki tej księdze tu piszę postępy, ale tam jak wejdziesz, chyba, znaczy no tak, na pewno, bo przed chwilą to zrobiłem. O, pato. Like good a dream. Ej, bo przez chwilę się przestałem palić. What the hell? Dobra, let's go. Hu, hu, hu. O, i właśnie tam przed chwilą była logika, że to się trzymało praktycznie na niczym. Albo logika jest taka tego, że jest jakiś chudy patyk, dajmy ledery, czyli... Znaczy, Boże, jakie ledery. O, diamond. <gasps> Okej. Co to jest? To jest jakieś tajne przejście? What the hell? I don't know. Dajmy, że postawicie nie płotki, tylko jak to się nazywało? Kraty. I na to dacie kowadło, czyli najcięższy blok, albo nie. Jaki jest najcięższy blok w Minecrafcie? To po prostu najcięższy blok w Minecrafcie dacie na to i to się nie złamie. Jak? To jest tylko żelazo. Dobra, chyba tam teraz. Dobra. O, że wyspeedrunował to. Wełniany biom. Czerwony, zielony, niebieski. Kurde, widzowie, chciałem teraz powiedzieć, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kolor. Aha, i może na przykład za chwilę nas ściąć, tak jakby, znaczy mnie, że, nie, że po prostu film się wyłączy, nie wiem, czy się w ogóle zapisze. Ja pier. I że po prostu będzie koniec, bo mam mało procent baterii w telefonie. A podładować nie mogę, bo nie będę mógł na czym postawić telefonu. O nie, walone chmury, nic przez nie nie widać. O, już nie ma chmur. Po co ten portal? Jest jakiś achievement? No nie, no, nie gadajcie, no.
Ja skaczę po niczym, ej, jak to wygląda. Nie wiem, tam? No i wy to widzicie, kurde, głupie chmury. Jestem mały zombie. Ej, patrzcie to. No idź, kurde, bo mi to czas niszczy, psuje. Czy coś w tym stylu. O, dobra, tu chmur nie ma. A nie, są, tylko jestem w nich. O, hop, teraz hop, teraz. No nie, no widzowie, to mi czas psuje. Powinien autor tego tutaj te chmury zlikwidować. Bo jest chyba takie coś w Minecrafcie na Bedrocku w ustawieniach, że skasuj chmury, nie? I to można na dodatki też dawać. Dobra, teraz muszę skoczyć tu. Teraz tu, o Boże, ale mi to teraz przeszkadzać będą te chmury. Teraz tu, ej, ale to zrobi. Ej, teraz jak jestem na górze, to to fajnie wygląda. Ja pierdziu, 1000. Czy naprawdę ja mam 1000? Przecież mogłem mieć 500. Gdzie tu ten slime block był? No. Będzie się teraz zapytacie, skąd wiem, że tam był slime block, bo to było przecież oczywiste. Ja pierdziu, w końcu koniec tortur z chmurami. Hop, hop. Czegoś tu nie zrozumiałem. A, dobra. Redstone. Czerwony kamień. Hop i hopa lala. Hopsa, hopsa. Mam w ręce mopsa, dropsa. S. Ej, bo ja już przebiegłem z dwa poziomy i tu dalej checkpointa nie ma. Albo ja jakiegoś ominąłem. Dobra, tam już musi być checkpoint. Dobra, jest. Dobra. Hop, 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 hop. Gialarit, gialarit, gialarit and stone.
Mam, widzowie, dla was wyzwanie. Napiszcie w komentarzach. Wiem, że to będzie już 2-milionowy komentarz, ale napiszcie w komentarzach, jakie będziecie chcieli mieć odcinki właśnie z Brawl Starsa, z Stumble Guysa, z czegokolwiek, co napiszecie w komentarzach. To ja się postaram to dla was zrobić. I tak to, że te pomysły zadaję, to już jest wielkie poświęcenie. Znaczy nie poświęcenie, tylko... Zaraz wyjdę z siebie i stanę obok. Jak ja to przeżyję? Dobra, aleluja. Dobra, widzowie, moje palce już chyba są zmęczone. Ja nie wiem, ile mi do końca zostało, ale po prostu będę już to leciał na speedrunie. Nawet nie uważam, ja lecę. Czy pójdę dłuższą, krótszą? Ej, bo to mi wygląda na koniec. Nie wiem, coś tak czuję, że zaraz koniec będzie już. Galaryt, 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 ting, tang. Ej, bo widzowie, bo czasami YouTube robi tak, że po prostu blokuje komentarze. I te 2 miliony komentarzy, z nich wyjdzie minus 0, czyli nic. Dobra, ja już czuję. Mój nos już czuje, że meta już niedaleko. Oj, tak, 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 czuję to. O, ale mocny już zapach jest. O. O nie. Zdążyłem. Ej, bo to już są dżunglowe, a na górze były dżunglowe, nie? Ej, to już może być koniec. Tak, to jest koniec. Koniec, dobra. O Boże. W ogóle wiecie, co jest fajne? Aha, dobra, jednak nie. Elytra tam jest, idę po nią. 21 minut i 50 sekund. Ranga A. To co, widzowie, ja się tym pięknym akcentem z wami żegnam. Yo!